Hearthstone! Heroes of Warcraft.
Hej, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Viwera, to jest kolejny odcinek gry Hearthstone Heroes of Warcraft i tydzień 54 karczemnej bójki. I tym razem zagramy sobie Gul'danem, a naszym przeciwnikiem będzie Medivh. Okej, i z ręki początkowej wyrzucimy sobie jeden cienisty płomień.
Pozdrawiam cię.
Ach, witaj.
Okej, pierwsza karta zagrana przez przeciwnika to zombiak. W takim razie my zagramy sobie monetę, wrzucimy portal, zobaczymy, co wypadnie. Wirujący iskrobot. A na razie sobie go zostawimy na ręce. Okay, kolejny portal. I tym razem Nefarian. Tą turę również sobie skipniemy. No, musimy pamiętać, że zombiak przywróci nam 5 punktów zdrowia, więc na razie spokojnie. Najwyżej wyjdziemy na 0. Widzę, że przeciwnik tutaj ciekawie dobrał karty. Zombiak, mroczny pajęczak. Okej, nie mamy żadnych portali, więc zaczniemy sobie może od radnego z mrocznych włości. Dorzucimy wirującego iskrobota. No i myślę, że przeciwnik będzie tutaj chciał się tradować. No, przynajmniej ja bym tak zrobił. Okej, żongler płomieni. No, not bad. No okej, takiej wymiany się spodziewałem w sumie. No i przeciwnik postanowił iść w twarz, co jest... No dobra, no jego wybór. W takim razie my zagramy sobie portal. Szalony alchemik. I moglibyśmy zamienić... W sumie to nie opłaca się nic tutaj zamieniać, ale opłaca się wyrzucić stronnika. Dobierzmy sobie zatem kartę.
Spodoba ci się moja nowa receptura.
Okay, zabijemy zombiaka, przywrócimy sobie 5 punktów życia. No i myślę, że przeciwnik będzie tutaj skłonny do wytradowania co najmniej jednego stronnika, więc troszeczkę mniej kreatur zostanie po jego stronie.
Okay, do ręki nam dochodzi zagłada. Z portalu dostaliśmy morskiego grabieżcę. 6-7, myślę, że warto to wyrzucić w tym momencie. W przyszłej turze Nefarian prawdopodobnie. Ale to też zależy od tego, co wystawi przeciwnik. Póki co jest żmij many. Oraz papuga kapitana. Najgorszy stronnik ever. Strasznie nie lubię tej papugi. Ale to chyba już powtarzałem niejednokrotnie przy różnych bójkach, gdzie ta papuga mi notorycznie wyskakuje. No i widzę, że przeciwnik nie zdecydował się na jakieś tradowanie, ani osłabienie naszego morskiego najeźdźcy. A dlatego warto może by było się pozbyć wszystkich stronników przeciwnika. Tylko za bardzo nie wiem, czym. Dobra, w takim razie zagramy portal. Okej, jest Mal'Ganis, więc jest grubo. I co byśmy mogli zrobić, to... Huh. No, to jest bardzo dobre pytanie.
Tyle możliwości.
Okej, myślę, że możemy poświęcić naszego stronnika.
Czy mi się czas?
A można by powiedzieć, że troszeczkę przesadziłem, ale z racji tego, że mamy dosyć dobre karty na ręce, a przeciwnik ma tylko 3, to myślę, że może mieć to sens.
Odejdź, plugawa istoto!
Wow. Dobra, Czempion Światłości jest zagrany w bardzo nieodpowiednim momencie. Szczególnie, że my mamy Mal'Ganisa chociażby, którego sobie wystawimy.
Dobre zagranie.
I do tego chochlika krwi. A i zobaczymy, co tu będzie przeciwnik kombinował.
Jestem przedwieczny!
Niech prowadzi cię dobry smok.
No proszę, widziciel Cho. No w takim razie nie zagramy na pewno zaklęć. Ewentualnie te niestabilne portale mogą być, ale nie chciałbym, żeby przeciwnik dostał chociażby zagładę, chociaż no i tak jej nie zagramy. Ani cienisty płomień.
Dobre zagranie.
Więc sobie widziciela Cho będzie trzeba wymienić.
Nie mogę spocząć na laurach.
I zaczniemy może od Nefariana, zobaczymy, jakie dwa zaklęcia z klasy przeciwnika dostaniemy. Tajemne pociski. Tajemne pociski miałyby tutaj sens.
Mały ma zawsze przekichane.
Podziwiaj potęgę Wichrogrodu!
Okej, jest czempion Wichrogrodu. I widziciel Cho nam tutaj wytraduje Malganisa. No okej, my w tym momencie co możemy zagrać to... A zaczniemy może od niestabilnych portali. Tundrowy nosorożec, spoko. Goblin grzmotnik, taki sobie. O, rycerz z Wichrogrodu, czyli dwóch stronników z szarżą mamy. I myślę, że możemy zagrać rycerza z Wichrogrodu i do tego może tego grzmotnika. Okej, tego sobie zabijemy. I lecimy w twarz przeciwnika.
Za honor!
Twoja dusza będzie cierpieć!
Jestem niepokonany.
Dobra, mamy jednooką potworę, stronnika z prowokacją. No i może byśmy zaczęli od tego, że wystawimy sobie radnego z mrocznych włości. Dorzucimy jeden portal. Druidka szabli. Strażnik zagłady. No, kusi mnie troszeczkę, ale szkoda dwóch kart, żeby odrzucić. A więc moglibyśmy zagrać tunrowego nosorożca i druidkę.
Za honor!
Weźmiemy sobie panterę z ukryciem.
Kolejna noc na łowach.
Do tego przyszarżujemy. No i myślę, że lecimy z obrażeniami prosto w twarz przeciwnika. Ok, jest mroczny handlarz.
Kupujesz czy sprzedajesz?
Zobaczymy, co tam ciekawego nasz przeciwnik wybierze. No dobra, myślę, że to było słabe zagranie. W sumie mógł go przytrzymać na ręce. Wtedy może by dostał coś ciekawszego. W takim razie kamień przywołania, księga kabalisty. Zobaczymy, co nam się przyzwie. No kurde, Leroy. No i w tym momencie mamy wygraną już zapewnioną.
Dziękuję.